Witam ponownie na kanale. Teraz mamy innego zawodnika. Jest to W dwieście czterdzieści pięć B-klasa, siódmy rok. Sorry. I tutaj jest problem taki, że silnik nierówno pracuje, jest wypadanie zapłonów tylko na czwartym cylindrze. Poboru oleju nie ma, płynu nie ubywa. Zaraz pokażę Wam, jak samochód odpala na zimnym. Odpalamy. Serwis też do skasowania, ale to już inna historia. Na razie czeka nie ma. O, już się zapalił. Jeszcze tak chwilę pochodzi i całkowicie komputer obetnie wtrysk na czwartym cylindrze. Błędy będą oczywiście z, z mieszanki i z wypadania zapłonów. W momencie, kiedy on ma odcięty cylinder, to no nie, mo-, nie można tym jechać, zwłaszcza że to jest automat. Można uszkodzić skrzynię biegów. O, teraz już słychać, jak pracuje na trzy gary. Wyłączę ten wiatrak. Mercedes. Słychać i widać wibracje. Teraz słuchajcie, jest taka akcja, że gdy usuniemy błąd, w tej chwili go usuwam, on teraz jeszcze, jeszcze nierówno pracuje, ale w miarę rozgrzewania silnika ta praca będzie coraz lepsza, aż zrobi sobie takie korekty, żeby wyrównoważyć tą, tą pracę tego cylindra. I w zasadzie od tego momentu można samochodem jeździć, nawet zrobić pięćset kilometrów ciurkiem, nie, nie zapali się żaden błąd, Żaden czek, żadnych objawów do następnego ostygnięcia. Im było zimniej na dworze, tym no troszeczkę dłużej trwało, zanim się rozgrzał i, i zaczął pracować normalnie. E, I on jeszcze równo nie, nie pracuje, ale po przejechaniu tam kilku kilometrów on już się wyrówna i nie ma, nie ma, nie ma z nim żadnego problemu. E, tak jak mówiłem, nie pobiera oleju, więc gładzie cylindrów pierścienie można na dziewięćdziesiąt dziewięć procent wykluczyć. Płynu nie pobiera, więc ciśnienie też mu nie, nie ubywa. Więc dlaczego o tym mówię? Bo był robiony pomiar kompresji i na, na, przepraszam, na czwartym cylindrze jest w tym momencie osiem bar. Ciśnienie sprężania. Ja tutaj wkleję kolejność pomiaru. Kolejna aktualizacja W dwieście czterdzieści pięć, silnik dwa dwa sześć dziewięćset osiemdziesiąt, sześćdziesiąt, jakoś tak. E, sytuacja z wypadaniem zapłonu na czwartym cylindrze. Sprawdzam teraz szczelność komory spalania. E, jest ustawiony na czwartym cylindrze teraz. Kurczę, nie łapię ostrości. Tu jak widać krzywki są u góry. Pierwszy cylinder na wahaniu, czwarty w górnym martwym punkcie, więc w tym momencie zawory są zamknięte. Zawory są zamknięte, więc komora powinna być szczelna. Aha. Tu jest włożona końcówka do pomiaru ciśnienia sprężania. I tu jest przejściówka i tu jest pistolet pod kompresor. I teraz chcę wziąć, o, tak może być ok. Dam tutaj, żeby było widać, żeby było widać. Tu jest ssący kanał, wydech jest na dole. I ja mu teraz lekko, widzicie to? Zawór ssący jest albo uchylony, albo wypalony. I teraz tak, tutaj Ten jest, wydech jest luźny, a tutaj nie ma żadnego luzu. Jest podparty. Słuchajcie, on się nie... O, ten jest luźny, więc mogę przesuwać tym pieskiem, konikiem, jak tam zwał. Tutaj też. Natomiast tu on stoi. Nie da się tego. Więc podejrzewam, że yy, hydraulik jest podparty. Jeszcze raz dla pewności ten sam test ze zdjętym wałkiem, więc zawory już nie mogą być podparte. I pompujemy. Tutaj. Chyba nie ma wątpliwości. No i chwast wyrwany. No i test benzynowy. Nalane benzyny ekstrakcyjnej. Tutaj na zawór. I benzyna się pojawiła tu. Innych już nie sprawdzam. I tak wszystkie trzeba dotrzeć. Tutaj jak się przypatrzy, tu jak te zawory są osadzone, a jak jest osadzony ten, on po prostu wygląda, jakby wpadł. Jest głębiej i przez to się podparł. Ale teraz już też nie trzyma. Głowica już rozebrana. Tutaj jest pierwszy cylinder, drugi, trzeci i ten nasz czwarty. To jest zawór z trzeciego, wydechowy. Czyli no też już on jednak brał olej, bo tutaj uszczelniacze zaworowe już nie istnieją. Ale co ciekawe. Ok, tu mamy sprężyny. Sprężyny są takie same, talerzyki są takie same, zabezpieczenia takie same. Tu mamy zawór, ten nasz winowajca. On po prostu wpadł.
On po prostu wpadł w tą prowadnicę. Tu było osiem, a tu było po dwanaście i pół bodajże. I jakie te są okopcone, a jaki ten jest wymyty. I tu jest zawór ssący z tego, a tu jest na przykład z drugiego. Tak więc tutaj on, zawór się wyklepał, hydraulik nie, regulator hydrauliczny nie puścił, no, nie cofnie się, sprawny się nie cofnie, więc podpierał zawór. Aż dziwne, że, że go nie, nie wypaliło, tylko w ten sposób, w ten sposób się zachował. Ok. Tutaj maniany żadnej nie było, bo widać po, po frezarce, ale prawdopodobnie już kiedyś była robiona ta głowica, bo na, na uszczelce nie ma żadnych oznaczeń, tylko jest dwa zero i tyle. I tutaj są kamienne uszczelniacze. I tutaj są kamienne uszczelniacze.